Kolejnego Mojito Ampera.
Kurde, ty to masz zdrowie.
Dobry smak mają, wiesz? Tą limonka.
Zaraz jeszcze pójdziesz pobiegać.
No. Zrobię ze 100 pompek.
Tak. I polecisz, kurę.
A.
Jak na rozgrzewce tutaj.
Nie. Kurde, te orzeszki mi powłaziły.
A to orzeszki takie jest. Ale dobre są, fajne.
Aha. No, jutro zaczynam treningi.
Jakie?
No ten gorset sobie zrobię plecy i brzuch.
A.
Będę robił, a bo mam takie te ćwiczenia do wykonywania, ale ogólnie wracam sobie tak, będę żelastwem rzucał w domu na razie.
Nie wiem, to ja w domu też, kurwa. Ty, co jest? Znowu? A. Ty, dobra.
No trzech było.
No.
A, bo oni wychodzą, dziady.
Ale gramy dwójki.
Ale było trzech przez chwilę.
No nie wiem właśnie. Ty, tu nikogo nie ma. A tam są chyba, dobra, lecą chyba. Ja są, dobra, widzę kogoś, jest jakiś ruch. Coś mnie dowaliło jakoś z boku. Gdzie lecimy? Na to nasze?
Ty no, dwóch chłopów na mnie idzie, ty. Co za badziew.
<laughs>
A, gdzie lecimy? Kurde.
No i dawaj.
Wiesz co, te nasze. Dawaj, zaczniemy tak. Po naszemu.
Dobra.
Nie ma tego samolotu.
Po naszemu.
Już w tej wodzie, nie.
Nie ma? A ja nie widzę go.
Bo ja patrzyłem nawet.
A no nie ma teraz.
Nie, jest, jest, jest.
Znaczy, gdzie?
Jest, <clears throat> na lewo. Na lewo za tymi bojami czerwonymi. Jest.
A no, jest. To samolot?
Bierzesz stację czy co?
Mogę stację wziąć.
Dobra.
Na razie muszę dolecieć.
Mhm. No ja już prawie na miejscu.
No ja też, ale... No to ja biorę stację. Polecieli na domek, jest jeden gość.
Ale tu u nas?
Wyżej. O kurde, dwóch gości jest, dobra.
A tam, dobra, dobra. Tam to niech se są.
Tak.
Zrób sobie tam na...
Nie, bo będą schodzić, wiesz, o co chodzi, no nie?
No, no, spoko.
To trzeba wziąć i spitalać.
Tak, ja strzałkę zaraz rzucę tam jak coś.
No. Nie, szkoda strzałki, bierzemy i lutujemy i spitalamy i tyle.
Dobra. Tak jest. Jest ser.
No, okej.
Nie, nie ma sera. <laughs>
Nie ma tyle akurat.
Kurde, ja tu łażę jak głupi.
Chcesz słota?
Nie no, bierz, bierz na szybko.
Ale ja już mam broń.
Dobra, to jak coś, jak będę miał czas, to podejdę.
U mnie... Dobra, jest w kiblu tam.
Pierwszy rzut to mam... O, mam ramparta, dobra.
Wykryto potencjalne zmniejszenie strefy. Doradza się przejście do zaznaczonego bezpiecznego obszaru.
Mam lufę. Ojejku. O, aberka też jest.
No.
Chcesz MP40?
Nie, to gra już. Nie, mam już.
To ja biorę. I sobie zamontuję, dobra.
Dobra, to mam wszystko. Mam samochód. <clears throat> Brałeś ten budynek żółty?
Nie.
Po twojej lewej?
Nie. Mało pestek mam, powiem ci. Kurde. Fajna broń, ale mało pestek, no. Jasny gwint. Dobra, ja lecę na daszek.
Dobra.
Co oni z tymi bandażami poszaleli?
O kurde.
O, walą. No.
Walu, walu. Dlatego mówię, szybko samochód i spitalamy.
Mhm. Skąd oni walili? Ło, walą, walą, no.
Nie wiem.
Wiesz co, ja tyłem pobiegnę.
Kurde, koło samochodu jest.
Leżysz.
Tylko ty i ja.
Mhm.
No.
Jeszcze możemy wygrać.
Ale go trochę tam obiłem. Koło samochodu jest z lewej strony dokładnie.
Wziął już samochód.
A już patrz, zapitolił. Weź ode mnie broń tam miałeś.
Zniszczę im tą samochód.
Bierz broń ode mnie, uciekaj.
Zaraz. Na razie nie mogę tam podejść. Bo oni pewnie są
Tam miałem jeszcze te...
Zaraz nastąpi zmniejszenie strefy.
wycelowani.
Poszukajcie schronienia.
No.
Co wiesz?
No sam tam biega.
Nie.
Biegał tam przed chwilą był. Ci mówię.
No samochodem uciekli gdzieś, zobacz, daleko do strefy mają, no i samochód Ono?
Jest. Zbiega.
Przycelowany. Leci, dobra. Super, brawo. Po cholerę przylas. Drugi się już boi pewnie. Nie słychać go, no nie?
Nie.
Jest, idzie, idzie, idzie.
Idzie, no.
Idzie, idzie.
Kur.
No wskakuj, wskakuj. On po lewej jest.
Mhm.
Uważaj. Po prawo, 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 strzałka. Z tyłu.
No ale... Jak? No na strzałce pokazuje inaczej, Bartek. On jest z tyłu za mną.
No jak No jak przed tobą jest?
No teraz dopiero, a strzałka inaczej pokazywała. To ktoś tam musiał jeszcze być. U mnie pokazuje z tyłu, bez kitu. No bo zrobię filmik i wrzucę go, naprawdę.
Poważnie?
Mi pokazywało z tyłu.
Ja widziałem go z przodu go widziałem.
Mi pokazywało z tyłu, z lewej strony, dlatego ja wyskakiwałem cały czas w tamtą stronę.
A może dwóch było gości, tak jak mówisz. A strzałka w którym miejscu była w ogóle? Czekaj, ja tu...
Z tyłu za domem była strzałka.
Nie.
Znaczy ona była z przodu, ale mi pokazywało z tyłu za tym tabakos.
No, no. Aha, a zobacz kamerę śmierci.
No zobaczyłem, ten kurwa z przodu mnie zabił.
No.
Ja pierdzielę. Co za badziew ty.
No.
<clears throat> Serio ci mówię, ja robię tego filmik.
Ale...
Zapisuję.
Bo